No, <laughs> część trzecia. Kurczę, nie myślałam. Ja myślałam, że ja to w jednym filmie nagram. Słuchajcie, to jest masakra. Wiecie, ja sobie założyłam, że wybiorę 25 pytań, takich, które się powtarzają, to w ogóle tak w jedno połączyłam. I że ja tak powiem zdanie dwa i w ciągu jednego filmu to wszystko sobie tutaj omówimy. To znaczy ja omówię. A tu kurczę, gadu gadu i leci trzecia część. No, powiem wam, tyle to już dawno się nie nagadałam. No ale dobra, no dobra, jak się tego podjęłam, to się z tego wywiążę i lecimy dalej, dalej, dalej. Tam zakończyliśmy na oku, teraz mamy troszkę inną grupę pytań, takich chyba, nie wiem, czy one mają ze sobą coś wspólnego. A, dobra, zobaczymy. Czy nadal korzystasz z pomocy psychologicznej? Ile razy miałaś nawrót depresji? Kurczę, ja o tym nagrałam kilka filmików. Naprawdę. I to w różnych przedziałach, w różnych latach. No, myślę, że jakoś tak za dużo tu bym nie chciała mówić, bo jest to bardzo szczegółowo omówione. Tak, korzystam z wszelkiego rodzaju pomocy, jaką tylko mogę i na jaką mnie stać, zarówno psychologicznej, jak i psychiatrycznej, cały czas. Oczywiście wtedy, kiedy potrzebuję, no ale tak się złożyło, że ostatnimi czasy to cały czas tego potrzebuję. Ile razy miałam nawrót depresji? Ja nie wiem, bo ja tego nie liczyłam. Natomiast ja nie wiem w ogóle, czy tutaj by się musieli lekarze wypowiedzieć. Zuzanko, ale proszę cię, nie szuszcz. Mój kot sobie koszulki rozwija teraz do dokumentów. Zuza, no, mogłabyś nie szuszczeć? Tak? Dzięki. Nie wiem, czy jest coś takiego jak nawrót depresji. Czy to jest jakby kolejny rzut? Czy jak się już ma tą depresję, to się ją ma, ale ona jest w remisji albo nie. Nie jestem specjalistą, więc nie będę się wypowiadać. Fakt jest taki, że rzeczywiście kilka razy miałam zdiagnozowaną depresję i leczoną. Kilka razy myślę, że były to bardziej takie stany depresyjne i stany lękowe, bardzo takie Też trudne i też bardzo takie nieprzyjemne. Stąd nie potrafię tego policzyć, tak? Bo na przykład stany lękowe mam cały czas, mam bardzo silne czasami stany lękowe. Myślę, że dla wszystkich osób chorych poważnie być może nawet jest to naturalny stan, bo boimy się, jak nas coś boli, że już się coś znowu rozwija, jak nam gdzieś coś urośnie, że znowu jakiś, że może jakiś przerzut. Boimy się choroby, boimy się śmierci i tak dalej, i tak dalej. Właśnie tego, że nasi bliscy zostaną sami. Ja dodatkowo mam pewne takie lęki typu, chyba nie przekręcę, agorafobia. To jest lęk przed wychodzeniem z domu i to miałam przez długi czas. W tej chwili jest zdecydowanie lepiej, ale ja cały czas nad tym pracuję, to leczę, bo były okresy, kiedy z tego domu nie chciałam w ogóle wychodzić i lęk był tak silny, że no nie byłam w stanie. I klaustrofobia, no ale to akurat jest taka rzecz, z którą da się żyć, tak? Bo zawsze można na przykład nie jechać windą, tylko iść schodami. Nie trzeba, nie wiem, chodzić na solarium zamykane, bo są inne. Zresztą ja w ogóle teraz nie chodzę na solarium już lata, lata, nie pamiętam kiedy byłam. Są sytuacje, kiedy to jest ogromny dyskomfort, nawet ta klaustrofobia wpływa na mnóstwo, mnóstwo rzeczy, kiedy czuję się źle, jeżeli jestem w jakiś sposób tak mocno ograniczona. Natomiast, no mówię, nie da się tego policzyć, po prostu się nie da. Takie pytania chyba teraz pytacie też często, czy stosuję i tutaj jakby wymieniacie, tak, wlewy z witaminy C, CBD, RSO, lamininę, no mnóstwo, nie przypomnę sobie teraz wszystkiego, o co pytacie, tak, bo wiadomo, że każdy jakby ma wielką nadzieję, że to rzeczywiście pomoże, wyleczy i może tatę wyleczy, bo tata też choruje, albo mama, albo sąsiadka, albo jeszcze ktoś. O wlewach z witaminy C ja nagrałam filmik. Oprócz tego ostatnio na społeczność wrzuciłam Wam filmik, który nagrał Medi Express, w którym też brałam udział. Więc myślę, że to najlepiej, jeżeli sobie przejrzycie i tak złożycie do kupy. Ja tam bardzo szczegółowo opowiadam i odpowiadam i w jednym, i w drugim na ten temat.
CBD, RSO, w tej chwili marihuana lecznicza jest dostępna dla pewnych grup chorób. Za granicą jest w ogóle dostępna. Ten olejek RSO. CBD stosuję, tak, cały czas, aczkolwiek no, to jak z tymi wlewami z witaminy C na pewno jest bardzo wspomagający, natomiast no, nie leczy, no przynajmniej mnie, tak, bo też nie mogę się wypowiedzieć za wszystkich. I tutaj takie pytanie nawiązujące do tego, z tego co to widzę, co do bóli, może Maryśka. <laughs> No tak, bo tam skarżyłam Wam się, tak, na te bardzo silne bóle kości, takie, że po prostu nic nie działa, nic, nawet łącznie z tymi plastrami morfinowymi i tak dalej, i tak dalej. Może Maryśka. No Maryśka, tak jak mówię, no w tej chwili jest lecznicza za granicą, kiedy przebywałam, również RSO, natomiast u mnie się nie sprawdza. O, powiem tyle. Nie będę tego jakoś szczegółowo rozwijać. U mnie się nie sprawdza. Okej. Powoli myślę, że... A nie, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. Dlaczego usuwasz niektóre komentarze? No właśnie dlatego, że przeszłam kiedyś bardzo poważny hejt i bardzo mocno też mną to wstrząsnęło i napsuło mi krwi, psychiki, mojej rodzinie też poniekąd i myślę, że to znaczy bardzo rzadko usuwam komentarze, także nie wiem skąd akurat taki wniosek. Chociaż no niektóre, dobra, okej. Bardzo rzadko usuwam komentarze, bo jeżeli sobie przejrzycie, to jeżeli nawet ktoś jakoś tam ze mną polemizuje, nie zgadza się, zwłaszcza na tych, pod tymi reportażami, które udostępniałam, czyli TVN Uwaga, Polsat Interwencja, właśnie ten Media Express i TVP3 chyba, czy TV Silesia, to tam właśnie też różne się komentarze pojawiały i tak samo pod moim kanałem. Jeżeli się ktoś ze mną nie zgadza i pisze, że mówię bzdurę, albo że bo coś tam i coś tam motywuje, to ja tego nie usuwam, tak? Bo każdy ma prawo do własnego zdania. Może ono jest troszkę tak nie do końca miło wyrażone, no ale nie każdy musi być miły.
Natomiast jeżeli ktoś mnie obraża, jest chamski i wchodzi w takie rejony, w które uważam, że nie powinno się czasem wchodzić, to tak, takie komentarze usuwam. Uważam, że mój kanał, moje prawo i jest ich na tyle mało, że jakby nie widzę powodu nawet, żeby się z tego tłumaczyć, tak? I też nie widzę powodu, żeby z tymi osobami dyskutować, bo to są po prostu ludzie, którzy będą się karmili tym hejtem i im więcej będziecie z nimi rozmawiać i pisać, to tym więcej będą właśnie, jeszcze bardziej będą was obrażać. Nie zapomnę, właśnie powiem wam jeden taki przykład. Miałam takiego pana właśnie nawiedzonego, który gdzieś tam ścigał mnie nawet po kanałach, że jak ja gdzieś dodałam komentarz, to on nawet mnie też bardzo mocno kontrował. Natomiast potem wreszcie znalazł mój kanał i na moim kanale jechał po mnie równo. Akurat tam dotyczyło to wiary mojej w Boga, której jakoś tam nigdy nie ukrywałam i często mówiłam, że daje mi to wsparcie, często wytchnienie i często taką wielką nadzieję. I pamiętam, że bardzo ostro tam jechał po mnie. I stwierdziłam, że nie ma sensu z nim dyskutować, ponieważ robił to na moim kanale, to dziękowałam mu za każdym razem za ten komentarz, że bardzo mu dziękuję, że bez względu na to, czy daje łapkę w dół, czy w górę, to on promuje mój kanał, bo YouTube po prostu rejestruje każdą aktywność, bez względu na to, czy ktoś da w górę, czy w dół, to nie ma znaczenia. Wyświetlenia się liczą. Liczą się komentarze i też YouTube nie sprawdza, czy te komentarze są przychylne, czy nie, tylko każdy komentarz dodany pozycjonuje lepiej film. Więc ja mu bardzo <laughs> tak przekornie dziękowałam za każdym razem, że ja mu dziękuję, że on wspiera mój kanał, że doprowadza do tego, że on jest lepiej pozycjonowany, że fajnie, że znowu napisał, żeby napisał jeszcze, że najlepiej z 10 komentarzy, a najlepiej to jeszcze mu podam kanały moich znajomych, niech też do nich tam wejdzie i też im tam pomoże troszkę lepiej pozycjonować ten kanał. No i efekt był taki, że po kilku takich wymianach pan usunął wszystkie komentarze. Więc stwierdził, że jednak nie chce mnie wspomagać. Tylko nie wiem, czy on wie, że to już jakby zostało zarejestrowane przez YouTube'a.
No, myślę, że to tyle. Nie będę się tutaj jakby rozwijać, bo to dla każdego, kto prowadzi kanał, to jest jasne, tak, że nie po to go prowadzę, żeby ktoś mnie teraz obrzucał inwektywami czy jakimiś takimi bardzo niefajnymi rzeczami typu smaż się w piekle. Tak, no. Nie zamierzam. No, tak trochę w nawiązaniu do tego, co teraz powiedziałam, to też taki komentarz i też chyba ich jest tam kilka takich rozbudowanych. Ja to tak tutaj wyciągnęłam tylko to jedno. Ty ciągle słuchasz i wspierasz tego Nazara. Wiecie, kogo ja słucham i kogo ja wspieram, to też jest tak samo moja sprawa, jak to, co wy oglądacie i czego słuchacie. Ja na kanale Nazara jestem od prawie początku jego kanału. On zaczął nagrywać w sierpniu 2020 roku, a ja tam jestem od września czy od października. Byłam, jestem i będę. To, czy komuś się tematyka tego kanału podoba, czy nie, to już jest inna sprawa, tak? Ja tam trafiłam przez kanały preperskie, ponieważ między innymi też miał nagrany film na temat takiego wyposażenia tak zwanego plecaka ucieczkowego. I od tego się zaczęło, zainteresowałam się, posłuchałam i tak dalej, i tak dalej. Wciągnęło mnie. I na tyle, powiedzmy, się poznaliśmy, jeśli tak mogę powiedzieć, że przez jakiś dosyć spory czas nawet byłam moderatorem tego kanału i nic się nie zmieniło, tak? To, że Nazar ma równie wielu albo o wiele jeszcze więcej hejterów niż ja miałam na początku, to niestety jest norma na prawie każdym kanale. To, że konkurencja wyniuchała i też bardzo mocno go atakuje, to też jest jakby norma, tak? Gdyby mój kanał był tak popularny jak jego, to też pewnie by mnie tutaj niszczyły wszystkie kanały takie o nowotworach, o białaczce, bo byłabym konkurencją. Chociaż raczej się to nie zdarza, bo ja zawsze mówiłam, że bardzo mocno polecałam wszystkie kanały, które mówiły na temat chemioterapii, nowotworu, leczenia, właśnie takiego wsparcia psychologicznego. Jakoś tak nie czułam nigdy tej konkurencji, że ja muszę kogoś nie promować, bo on tu może zagrozić mojej oglądalności.
Tak więc tak, słucham, tak, wspieram. Swojego czasu Nazar stał się bardzo mi bliską osobą, wręcz powiedziałabym przyjacielem. Wiele razy mnie wspierał, byliśmy w stałym kontakcie telefonicznym, jesteśmy w stałym kontakcie telefonicznym. Mam nadzieję, że ja też w jego trudnych chwilach go wspierałam i nie widzę powodu, żeby się komukolwiek z tego tłumaczyć. Jeśli komuś się kanał nie podoba, to po prostu go opuszcza i go nie ogląda. I tyle. I ja tutaj dziwię się, że tym osobom się nadal chce, bo moi hejterzy mimo wszystko po około roku dali za wygraną i jakoś tam się uciszyli albo odzywali się trochę rzadziej. Natomiast hejterzy i konkurencja Nazara jest nie do zdarcia, po prostu nie do zdarcia. Dziwię im się, bo mnie jako osobie chorej szkoda by było czasu, żeby kogoś cały czas stalkingować i cały czas hejtować i opisywać na innych kanałach i bluzgać i kłamać i pisać po messengerach i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony mnie to nie dziwi, bo tak jak mówię, sama to przeszłam te parę lat temu. Z drugiej strony dziwi mnie <laughs> wytrwałość tych hejterów. Ale mówię, tutaj jedynie na co mogę to złożyć, to na jego popularność, na to, że ten jego kanał jest popularny i na pewno wiele osób go słucha. Natomiast no, życzę hejterom dobrego życia po prostu, to wtedy nie będą mieli czasu na to, żeby się zajmować tego typu sprawami i dziwić na moim kanale, który w ogóle nie nawiązuje do tematyki tamtego, że ja go słucham i wspieram. Tak, przyjaciół się wspiera, po prostu. Och. Niektóre pytania to takie dziwne, no ale dobra, skoro się zdecydowałam na niektóre odpowiedzieć, to niech będzie. Czy nadal pomagacie Piotrkowi? O, fajne pytanie. Tak, pomagamy. Też na mojej społeczności wrzuciłam Wam link do wywiadu z Piotrkiem, w którym też brałam udział. To był akurat wywiad na mediach narodowych i tak jak już kiedyś tłumaczyłam, bo ktoś mi kiedyś zarzucił, że występuje dla TVN-u, a TVN to jest przeciw PiS-owi. Albo występuje dla TVP3, a TVP to jest właśnie telewizja, nie wiem jak to nazwać, pisowska. Albo że tam jeszcze dla kogoś innego. Miałam nawet epizod, że nie występowałam bezpośrednio, ale dzwoniłam w trakcie takiego programu na temat nowotworów krwi, gdzie był ekspertem profesor Jędrzejczak i jeszcze ktoś, ale już nie pamiętam. To dzwoniłam w trakcie jako słuchacz I zadawałam pytania i to była telewizja Trwam. No masakra po prostu, tak? Bo jak ja mogłam dla telewizji Trwam. Także tutaj Piotrek wystąpił w mediach narodowych nie dlatego, że jest jakimś zwolennikiem, chociaż nie wiem, bo to właściwie jego sprawa, czy jest, czy nie jest. Z tego co wiem, to nie jest niczyim zwolennikiem i jest mu obojętnie, która telewizja czy portal by do niego zadzwonił i chciał mu pomóc, to tam by wystąpił. Ja zrobiłabym zresztą to samo. Też nie rozgraniczam się ze względu na politykę i jakieś preferencje polityczne. Także media narodowe zainteresowały się przypadkiem Piotrka, co mnie bardzo cieszy, i to, że miał okazję tą swoją historię opowiedzieć i też poprosić o pomoc, bo ta pomoc jest mu bardzo potrzebna. Możecie, jeśli chcecie, trzymać kciuki, bo we wtorek jedziemy z Piotrkiem do Centrum Leczenia SM ponownie, ponieważ jego wyniki krwi wreszcie się poprawiły na tyle, że może zostać zakwalifikowany do pewnego programu lekowego, takiego jeszcze w fazie badawczej, ale to też są bardzo czasami korzystne programy, a póki nie ma refundacji jego leku, no to za bardzo poza rehabilitacją, jakimiś lekami wspomagającymi nie ma dla niego leczenia, a stan się pogarsza, więc myślę, że to wielka szansa dla niego i mam wielką nadzieję, że przejdzie te wszystkie dodatkowe badania i weryfikacje i dostanie właśnie lek. Także trzymajcie kciuki. Przepraszam, nie będę zatrzymywać na tą sekundkę. Trzymajcie kciuki i jeżeli tylko możecie, jest filmik o tym, pomagamy Piotrkowi też na moim kanale i tam jest podany link do jego zrzutki, gdzie można wpłacać i wspierać go. Także jeżeli tylko chcecie, to bardzo, bardzo mocno zapraszam i proszę właśnie o kciuki i o trzymanie mocno ich, tak żeby we wtorek to jeszcze chyba nie będziemy wiedzieć, jaka decyzja, ale będziemy już po całym tym cyklu badań i będziemy czekać potem na to, jak to zostanie ocenione. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Ale mi ta alergia przeszkadza. <laughs> O. Czy jesteś zaszczypawkowana? Ja nie odpowiem na to pytanie, mimo że go tutaj umieściłam i wiedziałam, że nie odpowiem jednoznacznie, bo uważam, że jest to bardzo prywatna sprawa każdej osoby i prowadząc tego typu kanał, jaki prowadzę, nie mam prawa swoją osobą wpływać na to, żeby ktoś, idąc moim przykładem, podjął taką czy inną decyzję. Uważam, że jest to kwestia indywidualna, jest to kwestia do obgadania z lekarzem, jest to kwestia też wyboru danej osoby i nikomu nic do tego, jakiego wyboru dokona. Broń Boże, nie jestem przeciwna i mam wokół siebie zarówno osoby zaszczypawkowane, jak i niezaszczypawkowane. Szanuję i jednych, i drugich. I jak dla mnie, to mówię, tutaj ocena własna swojego stanu zdrowia, rozmowa z lekarzami i decyzja. Natomiast uważam, że osoby, które w przestrzeni YouTube'owej, czy Facebookowej, czy Instagramowej się pokazują, nie powinny ani tego reklamować, ani antyreklamować, dlatego że mogą wpływać na czyjąś decyzję i mogą tej osobie przez to zaszkodzić. Są takie prywatne sprawy, o których po prostu się nie mówi i to jest chyba jedna z nich. Nie wiem, czy ta odpowiedź Was satysfakcjonuje, czy nie. Natomiast no, takie jest moje zdanie. I kochani, szczęśliwie dobrnęliśmy do końca. Ja naprawdę myślałam, że te 25 pytań to będzie jeden film. <laughs> Jestem przerażona, że wyszły trzy części. Trzy części. Mam taką silikonową płytkę z tyłu zębów i troszeczkę momentami mi utrudnia mówienie, co jako logopedzie no, nie służy, ale się staram.
I co? No i po prostu jeżeli się nazbiera jakaś większa ilość znowu pytań, czy to komentarzy jakichś takich, na które uznam, że chciałabym odpowiedzieć, no to gdzieś tam taki filmik pewnie się jeszcze pojawi. Natomiast myślę, że to chyba nie o to chodzi, żeby robić tego za wiele. Kanał ma swój cel ścisły, mnóstwo jest filmów, mnóstwo tych informacji, które dzisiaj się pojawiły, to ja już właściwie gdzieś tam omówiłam. Ale no zdaję sobie sprawę, że ja tych filmów mam dość dużo i na pewno nie każdy wszystkie filmy widział, więc automatycznie jakby trudno, żeby teraz wyszukiwał odpowiedzi na jakieś tam pojedyncze pytanie. Dlatego na te pytania odpowiedziałam. No a jeśli będziecie chcieli pogadać, to tak jak mówiłam, praktycznie pod każdym moim filmem jest namiar na mnie, e-mail, Facebook, chyba Instagram też, także jeśli ktoś tylko będzie chciał się ze mną skontaktować, to zapraszam, czy to w komentarzach, czy właśnie poprzez taką formę inną. Także że jestem otwarta na pytania, chętnie pomagam, chętnie odpowiadam. Oczywiście, jeśli ktoś nie zachowuje się w sposób nieuprzejmy, chamski i nie próbuje wchodzić w moje życie. Na koniec powiem, że nie szukam ofert matrymonialnych. Jestem już mężatką i nie szukam żadnych amatorów moich wdzięków, o ile takowe mam. Bo niestety też takie komentarze usuwam i takie komentarze też pojawiają się właśnie gdzieś tam, może nie komentarze, ale na Messengerze dostaję takie wiadomości. Już sobie nawet ustawiłam zdjęcie profilowe z mężem, żeby było widać, że tego męża mam. Także kochani, ci, co chcą się mną zaopiekować, mimo że jestem chora i tak się będą mną opiekować i o mnie dbać i troszczyć się, to bardzo miłe z waszej strony, ale nie szukam. Nie szukam i nie będę szukała, bo mój mąż to jest po prostu wspaniały człowiek i planuję z nim spędzić resztę mojego życia. Tyle, ile Bóg nam da. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.